Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.
Na spotkanie z Państwem dzisiaj przyniosłem dokument. Decyzję w sprawie wpisania zabytku nieruchomego do rejestru zabytków. Z 25 października 2021 roku i czytamy tam: orzekam wpisać do rejestru zabytków dom przy ulicy Mazowieckiej 30/1 w Białymstoku, usytuowany na działce o numerze ewidencyjnym 1858/1, Śródmieście, powiat Białystok, dom drewniany z lat 30. XX wieku. A tak króciutko mówiąc, to taki słynny budynek w Białymstoku, Dom Żelazko. I dzisiaj Państwu o nim opowiem. Dom ten jest jednym z najbardziej charakterystycznych obiektów drewnianych architektury Białegostoku. Jego nietypowy rzut trapezu wynika zapewne z dostosowania budynku do kształtu działki oraz funkcji usługowej ulokowanej kiedyś na parterze. Dzisiaj, tak jak Państwo wiecie, ten dom można obejrzeć z zewnątrz, bo nie został odrestaurowany, ale mam nadzieję, że taki los go jak najszybciej spotka. Natomiast gdybyśmy mieli taką czarodziejską różdżkę i moglibyśmy zajrzeć do środka, to tam zobaczylibyśmy, że w budynku znajdują się zachowane elementy wyposażenia wnętrz. Piece grzewcze, trzony kuchenne, deski podłogowe, drzwi płycinowe i przeszklone drzwi, które prowadzą na górę oraz drewniane schody prowadzące, tak jak już wspomniałem, na piętro. Ten dom nie tylko jest atrakcją i ciekawostką architektoniczną, bo rzadko jest spotykany, ale on także świadczy o historii Białegostoku, której dzisiaj już nie ma. Dzisiaj dookoła Państwa widzicie wszystko nowe budynki, a zachowana bryła tego domu wskazuje na przedwojenne rozplanowanie tej części miasta, które po II wojnie światowej uległo znacznym przekształceniom. Jak wskazuje mapa Białegostoku z 1937 roku, jego dłuższe elewacje wyznaczają historyczny przebieg ulicy Wesołej i Mazowieckiej. Ponadto dom stanowi dzieło minionej epoki jako przykład drewnianego budownictwa mieszkalnego wzniesionego w okresie międzywojennym. To taka typowa, charakterystyczna zabudowa Białegostoku. I tu mogę odwołać się do Państwa wyobraźni, żebyście na podstawie tego domu wyobrazili sobie, jak to miejsce kiedyś wyglądało. Są jeszcze mieszkańcy Białegostoku, którzy sami pamiętają ten wygląd. Ale jeśli nie jesteście tymi osobami, które pamiętają, jak kiedyś oryginalnie ta zabudowa wyglądała, albo wyobraźnia wasza nie jest w stanie tego dokonać, jest mnóstwo fotografii, dokumentacji, gdzie możecie Państwo zobaczyć, jak ważnym elementem przestrzeni miejskiej kiedyś był ten dom. Tak jak powiedziałem, wyznaczając wręcz przebieg dawnych historycznych ulic Białegostoku. Zapraszam do tego, żebyście go i zobaczyli, wyobrazili, ale też sobie Przejrzeli różnego rodzaju zdjęcia, w internecie tego jest mnóstwo i przypomnieli, jak kiedyś Białystok wyglądał. Troszkę inaczej niż dzisiaj.
Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.